Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania. Dziś, kochani, horoskop na dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla raczków, dla wszystkich spod znaku raka. Także, kochani, zaczynamy. Dla Was horoskop. No będą tu pewne sprawy, nowe perspektywy, życie zawodowe, finansowe, urzędowe, rodzinne, uczuciowe, zdrowie, rady, ostrzeżenia, wizje i karta anioła na koniec. Także zobaczymy, co u Was będzie, czy ten rok będzie lepszy od tego, który teraz był. Wychodzimy, kochani, z tego okropnego dwa tysiące dwudziestego roku i wchodzimy w dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Co się zdarzy? Zobaczymy. Ja Wam przypominam, że możecie zadawać pytanka mm, płatne na filmik publiczny. Jedno konkretne pytanko, no możecie więcej oczywiście. E, I po prostu ja Wam odpowiadam, wysyłam później link, także korzystajcie. Opis jest pod każdym filmikiem, co i jak, tak? Tam podajemy imię, datę urodzenia oraz pytanko. Ok, co jeszcze? Wiadomo, że robię oczyszczenia i wzmocnienia energetyczne, czyli sprawdzam, dlaczego Wam się w życiu nie układa, czy macie jakieś podczepy, wampiry energetyczne, czy ktoś Wam na zło rzeczy urzucił klątwę. Odcinam wam, Was od wszystkiego, oczyszczam, sprawdzam przy okazji zdrowie, wysyłam Was nieraz do lekarza. <laughs> Także oczyszczenie, wzmocnienie robię zaocznie. Wystarczy mi imię, data urodzenia i ja już wszystko o Was wiem, kochani, i wszystko Wam mówię. Poza tym mm, dostajecie filmik pry-, prywatny, tak, z tym seansem oczyszczenia. Robię też rytuały bez szkody dla nikogo, kogo, w każdy nów i w każdą pełnię księżyca. Na przyciągnięcie finansów, czy zdrowia, czy miłości. No, takie sobie możecie intencje fajne wymyślać, bez szkody dla nikogo. Także yy, zawsze nów jest gdzieś, gdzieś tu teraz, na przykład czternastego grudnia będzie, a pełnia przy końcu trzydziestego. I tak co cały czas jest, że właśnie dwa razy w miesiącu robię rytuały dla Was. Poza tym wróżę prywatnie przez telefon, przez Skype'a, przez Messengera, Vipera, przez co tam chcecie. Z całego świata do mnie, ze mną się kontaktujecie, czyli myślę, że dodzwonicie się, czy tam połączycie się przez internet, nawet jak jesteście, jesteście w Australii, tak? Z Australii mam również, mam z Ameryki, z, z Dubaju też miałam, także ze wszystkich miejsc na świecie połączycie się z wróżką Astyllą, nie martwcie się tym. Co jeszcze poza tym?
Poza tym nagrywam teraz horoskopy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, też możecie zamawiać prywatne. Dobrze, kochani, słuchajcie, zaczynamy. Jak coś nie powiedziałam, wchódźcie na moją stronę w w w kropka astylla kropka p l. To jest jedyna moja strona oficjalna, żadne inne strony nie są moje, bo wiem, że są, podrabiają się pode mnie, tak? No właśnie. W każdym bądź razie zaczynamy nowe perspektywy dla raczków na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Powiem tak, nowe plany, nawet zawodowe dla niektórych mogą być, może będziecie poszukiwać nowych rozwiązań finansowych. Poza tym, cóż, jeszcze będziecie się bronić, jeszcze będziecie walczyć z pewnymi sprawami, które pozostały po tym dwa tysiące dwudziestym roku. Niestety doprowadziły niektórych do różnych stanów depresyjnych, tutaj widać do różnych katastrof, ale to nic, będzie dobrze, perspektywy są dobre, coś nowego Was czeka, także nie martwimy się, tylko bardziej otwieramy na nowe rzeczy. Życie zawodowe. Życie zawodowe i zobaczymy, co tutaj się wydarzy u raczka. Powiem tak, rzeczywiście widać, że było różnie w tym dwa tysiące dwudziestym. Wychodzicie z pewnego rodzaju takiego zatrzymania. No i teraz będzie trzeba się wziąć dwa razy, tak jak to się mówi, dwa razy tyle za pracę, za, za robotę. No nie ma siedzenia. Wiele tutaj raczków wyjedzie też w poszukiwaniu pracy, może nawet i za granicę będziecie szukać. Nie będziecie się poddawać, chociaż taki jeszcze u Was taki smutek, melancholia i takie nie, niedowierzanie w to, że może być lepiej. W każdym bądź razie finanse są dobre, możecie znaleźć sobie nową pracę, możecie otworzyć firmę. Naprawdę los Wam będzie sprzyjał, tylko się nie poddawajcie, nie smućcie. Albo mierzcie też siły na zamiary, bo również tutaj jest pokazana siódemka kielichów, że nieraz no, za dużo wymagamy, za dużo chcemy na raz, no wszystkiego się nie da się szybko osiągnąć, tak? Praca, energia, dzień w dzień, a będzie dobrze i dobra współpraca i wszystko Wam się powinno udać. Także myślę, że zawodowo wyjdziecie na prostą.
No, zobaczymy finanse, tak? A jak finanse się ułożą? Jest dobrze, jest dobrze, jest poprawa. Tak jak mówię, no, nowe pomysły na zarabianie pieniędzy. E, wiadomo, że jeszcze tam trzeba jakieś wybory będzie podejmować w, w sprawach finansowych, ale tu już dużo lepiej. Nawet możecie inwestować, nawet możecie kupować, nie ma jakiejś bidy z nędzą. Jest zadowolenie z tego, co macie, także dobrze, dobrze, super. Myślę, że tutaj finansowo już dużo, dużo lepiej niż w dwa tysiące dwudziestym roku. No i patrzymy, jak tam urzędowo i intelektualnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No cóż, dobrze, dobrze. U Was nie ma żadnych problemów. Są po, jest wychodzenie z pewnych spraw urzędowych czy sądowych. Jeśli nawet byście mieli, to też dla Was w, w miarę dobrze to wszystko skończone. Też intelektualnie też widać, że idziecie w górę, może będziecie chcieli coś poznać, czegoś się nauczyć, naprawdę rozwijać się nawet i duchowo, i tak tutaj tej w arcy, w arcykapłance, no to rzeczywiście mądrość z Was bije. Wszystko będziecie sobie przemyślać na spokojnie i będziecie szukać rozwiązań bardzo takich najłatwiejszych, żeby można było wszystko jakoś tak fajnie wszystko pozałatwiać. Myślę, że i, i w szkołach, i na studiach, i w urzędach, wszędzie Wam się będzie wiodło. A życie rodzinne, jak się potoczy życie rodzinne raczka? No i zobaczymy. Życie rodzinne w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No i niestety, no coś tutaj w życiu rodzinnym e, będą problemy, będą problemy, niestety jest jakieś takie wyciszenie kontaktów, może z kimś z rodziny po prostu nie będzie tych kontaktów, nie będzie tego powracania, chociaż wy byście chcieli pogodzić się z kimś, być rodziną. No niestety w tym roku nie ma jeszcze takiej opcji.
E, za dużo tutaj jest jakichś takich spraw ukrytych w waszych rodzinach. Musicie to jakoś po prostu wyjaśnić, musicie to jakoś uspokoić, e, bo tutaj widać nawet kłótnie, nawet widać jakieś przepychanki. To nie jest dobrze. Mm, w każdym bądź razie ktoś wam zajdzie za skórę w tym, w tym roku i będzie wam psuć obraz spokoju. E, no nawet w tamtym roku było spokojniej niż teraz będzie. Naprawdę to tak się pokazuje. Także jakieś strachy, lęki o kogoś, będziecie się o kogoś martwić, będziecie z kimś chcieli, y, rozwiązać jakąś sytuację, to wszystko będzie się nawarstwiać, em, no i nie będzie takiego po prostu pogodzenia i uspokojenia sytuacji cały czas jakoś w rodzinie nerwowo, ale oczywiście to może być, nie wiem, ktoś z dalszej rodziny, to nie musi być tak, że wy w domu u siebie będziecie się kłócić ze swoim mężem. To może być po prostu rzeczywiście z jakąś dalszą rodziną jakieś niesnaski. E, życie uczuciowo miłosne. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Uczuciowo miłosne dla raczka. Ja będę taki horoskop jeszcze nagrywać, tylko na miłość. E, I zobaczymy tam, ale tutaj tak ogólnie zobaczymy, jak tam sprawy miłosne i uczuciowe, czy coś tu się wydarzy. E, no cóż, no raczek pragnie mieć spokój, pragnie mieć, mieć jakiś tak, taki związek wspaniały, ale no coś tu się nie układa, jakieś przed wami wybory też, no myślę, że to pewnie dla singli, bo jeśli e, jakieś wybory tutaj dwóch facetów albo dwie kobiety, kogo wybrać, jakieś trudne sytuacje, ale tak naprawdę mm, dużo takiej, będziecie czuć się kochani, będziecie czuć się kochani, będziecie, będzie ktoś radość w waszą, w wasze życie przynosił. Może to nie być, nie wiem, facet albo kobieta, może to wasze dzieci będą wam radość przynosić. Emocjonalnie będziecie w środku zadowolone, będziecie też tutaj mieli właśnie prawo wyboru, z kim chcecie trzymać, a z kim nie, z kim chcecie być, a z kim nie. Tak naprawdę niektóre, niektóre raczki na przykład będą same, ale dlatego, że chcą być same, tak? Tutaj jednak się pokazuje, że na przykład nie będą właśnie chciały gdzieś tam się z kimś męczyć i mogą w tym roku nawet zadecydować, że jednak wolą być same niż z jakimś człowiekiem, który ich na przykład krzywdzi, tak? E, taka siła jest w was i niezależność. Niezależność uczuciowa to jest bardzo dobra sprawa. No dobra. Zdrowie.
Jakie to zdrowie, na co zwrócić uwagę, jaka energetyka, zdrowie właśnie, co tutaj się u Was będzie działo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. E, powiem tak, nie jest źle, nie jest źle. Mm, na pewno zwrócić uwagę na nogi, na nerki, tak? E, no też brzuch tutaj zanieczyszczony, e, czyli jakieś problemy mogą być z układem pokarmowym. E, poza tym trochę też z krążeniem krwi. Krążenie krwi, na to zwróćcie uwagę, jakby Wam się kręciło w głowie albo jakieś złe samopoczucie, to będzie od krążenia krwi. A reszta jest ok, czyli myślę, że tutaj się wszystko powiedzie zdrowotnie. I teraz karty rady. Trzy, trzy małe karty Wam wybiorę. Tu karty rady, klucze anielskie. Zobaczymy, co Wam tutaj wyjdzie, drogie raczki. Ok. Miłość leczy wszelkie rany. O proszę, czyli jeśli macie, jak jesteście zranieni emocjonalnie czy uczuciowo, no to proszę bardzo zakochać się na nowo. Uwierz w siebie, no czyli uwierzyć w siebie, tak? Uwierzyć w siebie, że jesteśmy jednak, potrafimy wiele, że możemy wiele. Bądź kreatywny, no znaczy, że zająć się rozwojem jakiś, jakiegoś swojego talentu, zająć się jakąś swoją pasją, malowanie, śpiewanie, taniec, nie wiem, co tylko chcecie, może być świat u waszych stóp. Ok. Ostrzeżenia kartami Lenormand. Sprawdzamy, jakie ostrzeżenia są, czy nie ma ostrzeżeń. Zobaczymy, bo może nie być. Ostrzeżenia dla wszystkich spod znaku raczka. Nie ma takich wielkich ostrzeżeń, ale pamiętajcie, że no, możecie wpaść w taką pułapkę, w taki labirynt, z którego będzie um, trudna droga wyjścia. Dlatego nie mieszajcie się w nic, nie wchódźcie w jakieś dziwne układy. To jest takie małe ostrzeżenie. No i ostrzeżenie, zwróćcie uwagę na swoje zdrowie przede wszystkim i na fałszywe osoby z rodziny lub z waszego kręgu przyjaciół. Są dwie osoby bardzo fałszywe przy was i tutaj ostrzeżenie jest, żeby po prostu uważać na jakichś ludzi. Ludzie z mroku, czyli rzeczywiście gdzieś tam mo- mogą chcieć wam zaszkodzić na przykład, ale tak poza tym jest dobrze, także myślę, że tutaj wielkich jakichś spraw nie ma. Jakieś do rozwiązania sprawy rodzinne może się uda rozwiązać. Czemu nie?
Karta teraz wizji Ciro Marchettiego. Karta wizji. Proszę bardzo. Dziewczyna, która tańczy na linie, ale widać, że, yy, że chyba ma dość tego wszystkiego. W każdym bądź razie są to ambicje, cele inspi- i, i, i inspiracje. Masz ambicje, cele, inspiracje, nie poddawaj się, desperację, zwątpienie i frustrację zostaw za sobą, a spełnisz swoje marzenia. Czyli nie przejmować się wszystkim, iść do przodu, tak? Nie słuchać się też wszystkim. Nieraz ludzie chcą nam podciąć skrzydła w pewnych sprawach, a wy tutaj dacie radę sobie sami w razie co, także super. No i na koniec karta jaki anioł dla Was, z którym można współpracować w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Anioł księ-, Książę Wschodu. Oczyszczam umysł, potwierdzając własną wartość i konsekwentnie wybierając miłość. Proszę bardzo. Czyli Anioł Wschodu będzie z Wami teraz współpracował. Dobrze, kochani, to wszystko. Słuchajcie, pamiętajcie o subskrypcjach dla mnie. No i co poza tym? No możecie lajkować, też możecie komentować. Czemu nie? No i przede wszystkim subskrybować. <laughs> A co? A ja dla Was życzę wspaniałego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, żebyście byli szczęśliwi, zadowoleni, zdrowi przede wszystkim, żebyście po prostu zaczęli wierzyć w siebie i żeby Wam wszystko się układało po Waszej myśli. Także kochani, niech, niech ta magia będzie z Wami, no i świat niech się otworzy też przed Wami. Pa, pa!